Siemanko widzowie, witajcie, przed wami majestatyczny huragan. Zobaczcie ten kamuflaż, który się świeci jak psu, sami wiecie co. Też jest reflektor z przodu niebieski, ale dosyć tych dodatków. Czym jest huragan? Jest to pojazd specjalny 10 poziomu, który można było zdobyć w zeszłym roku za bitwy rankingowe. W tym roku za bitwy rankingowe, czyli tak zwane natarcia, można zdobyć Stingera, jeżeli uzbieracie 9 sztandarów. W zeszłym roku trzeba było być 3 razy w złocie, tym razem wystarczy 3 razy srebro. To jest zasadnicza różnica, czyli teoretycznie łatwiej o czołg specjalny, a Stinger to jest po prostu T-57 Heavy ze specjalnym skinem. W zależności od tego, w której tam randze byliście częściej, to tam taki kolor tego skina będziecie mieć. To jest interesujące. Po drugie, jeżeli nie wiecie lub wiecie, Huragan w tym momencie, jak i chyba też przez cały poprzedni rok, w momencie, kiedy on wyszedł, ma największe wymaganie na trzecią odznakę biegłości. Ta wartość oczekiwana to 6400 uszkodzeń w tym momencie, co bitwę, żeby wbić trzecią odznakę. Co bitwę robicie ponad 6400 uszkodzeń. Czajcie to? Mogą to być to uszkodzenia, które spotujecie, no ale i tak ciągle uważam, że to jest naprawdę ekstremalnie chora wartość i nie jest to w ogóle łatwe i proste. Chociaż co by nie mówić, CS jest fajnym czołgiem, natomiast taka oczekiwana wartość to zdecydowanie za dużo. No tu zjeżdża Cecek, zastanawiam się, co by tu zrobić. Czy my tu możemy jakoś powalczyć? Ja nie jestem człowiekiem, który ma dobrą wieżę, chociaż czasami jakieś medy podbijam. Myślę, czy by stąd się nie ewakuować. Zmieniam tryb, jak widzicie, tryb mobilny, dzięki któremu bardzo szybko mogę się przemieszczać. Dlatego też uważam, że no turbosprężarka na CS-ie dużego sensu nie ma, dlatego że ten pojazd zasuwa naprawdę błyskawicznie. Nie jest to żaden problem, żeby się przemieszczać. Dlatego postawiłem na wentę i stabilizator, bo to działo bywa kapryśne. Nie jest złe, ale na PCR-kach penetracja 315 czasami nie wystarcza. Spróbuję zabezpieczyć naszą drugą stronę. Ulala. Kogo my tutaj mamy? Co to za gagatek Patton tanku, który teraz ginie? <laughs> Żartowałem, nie ginie. 3 sekundy do przeładowania, może uda mi się go dobić? Tak, udało mi się go dobić, jest Leopard PT również, nim też jestem zainteresowany. Zmieniam tryb. Chociaż przypatrzcie się, co się dzieje po drugiej stronie. Może ja po prostu się... Dobra, ja nie zmieniam trybu. Niestety Leopard po strzale mnie stąd zaświeci. I to jest mój problem. Teraz możliwe, że mnie nie zaświeci. Jeszcze jakby był ogłuszony, to na pewno by mnie nie zaświecił. Ale nie, spota nie mam. Leopard dostał potężne manto, a ja stąd mogę zabezpieczać mojego obiekta 780, T30, no i całą tą flankę. Mam tu bicie. Możliwe, że ktoś tu będzie się wychylać i nawinie się pod celownik. Ten cesek coraz to aktywniej gra. Nasz obiekt dostał bodajże w plecy. Obiekt nie trafił, teraz może cesek się wychylić na niego.
Nie wiem, czy po dachu próbować? O, weszło. 375. Leopard padł. Nie wiemy, co z lodówką. DBV ma dwa fragi, więc pewnie gdzieś aktywnie gra bardziej tej części, w sensie mojej prawej. Mogę tu spotkać lodówkę, mogę tu spotkać obiekta 263, ale to jest mój moment, gdzie muszę uruchomić moje czołgi średnie i niszczyciele z bazy. To znaczy chcę zająć mapę, chcę podświetlić ich bazę. Jestem jak najbardziej do tego zdolny. Przepraszam za mojego pieska kochanego. No dobra, to zjeżdżamy. O kurczę, zostałem wykryty. No i teraz pytanie, od kogo i jak? Obiekt 263 jest tu. Arta strzeliła. Czy lodówka gdzieś tu zjechała, mnie wykryła? Czy lodówka mnie zaświeciła stąd? Obiekt tam w ogóle wjeżdża. Czy obiekt mnie jakoś wykrył? Cały czas się zastanawiam, jak do tego doszło. Ciekawe, ten obiekt bardzo dużo zrobił. Lodówka teoretycznie może mnie przebić. Jest to problem, ale nadal się zastanawiam, kto mnie wykrył i jak. Skąd? Jak to jest możliwe? Ładuję pociski odłamkowe. Myślę, że spotkam tu lodówkę. Okej, pojadę po artę. Tutaj już sobie zmienię tryb. W tym trybie do strzelania i tak mamy dobrą w miarę mobilność. Nie musimy tutaj nic kombinować. Załaduję od razu heki, żeby od razu wyjaśnić artylerię na strzał. DBV! Aha! Widzieliście, jak się minąłem z DBV-em? Muszę wykończyć drugą artę. Muszę ją złapać. Pytanie, gdzie ona jest. Bo ona mogła już dawno uciec, niestety. O kurde. Proszę, nie. Zmieniłem tryb, bo chcę pojechać po lodówkę. Znaczy bardziej chciałem pojechać po artę. <laughs> Zawsze lodówka, zawsze lodówka. To jest niesamowite. <laughs> No idealnie. No już chciałem powiedzieć, dobra, nie jest nic stracone, bo pojadę sobie w te krzaki, zaświecę może tego DBV-a, jeszcze może gdzieś go obiję. Chyba nie muszę wam przedstawiać tego najlepszego sklepu internetowego z grami, z którym współpracuję już ponad 2 lata, czyli sklep Eneba, na której znajdziecie praktycznie wszystko. Może właśnie tytuł, którym jesteś zainteresowany, znajdziesz tu taniej. Serdecznie polecam ci sprawdzić z mojego linka w opisie. Też jest specjalna promocja, do której zaraz przejdziemy. Przykładowo dodaję sobie do koszyka ten tytuł, jeszcze weźmiemy sobie jakąś inną grę, nie wiem, weźmiemy na przykład Make a Wish i weźmiemy, o, Cities Skyline, no i może jeszcze jakąś grę, na przykład, o, Indiana Jones. Indiana Jones, klasyk, dodajemy sobie do koszyka. I teraz, moi drodzy, w koszyku od 25 kwietnia do 2 maja z kodem FCAPRIL macie 7% zniżki na wszystko. I jak widzicie, 31 zł i 19 groszy zostało zaoszczędzone. Myślę, że warto skorzystać i serio sprawdźcie, bo na Enebie jest naprawdę zaskakująco dużo fajnych tytułów i częściej te ceny są tańsze niż na przykład bezpośrednio na Steamie. Życzę udanych zakupów. No dobra, zacznijmy tę imprezę. 3 czołgi lekkie, 2 arty, Prochorowka. Ja mam zestaw klasyczny. Gdyby nie było tych lightów, byłaby ta mapa, to pewnie wybrałbym zestaw pod spota. EBR jedzie turbo agresywnie, zaświeci mnie, ale ja tu powinienem być praktycznie bezpieczny. Zmieniam tryb, ustawię się. Jedynie co to czołg ze środka może mieć na mnie bicie jeszcze przez kilka sekund, bo mam spota. Potężnie oberwałem niestety. Oj, oj, oj. Oj, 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 co to jest za start, Kamil? Dobra, mogłem tu jednak nie jechać. Wydawało mi się, że będzie wszystko w porządku, ale jednak nie. O, ho, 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 ho. No nie no, jest tragedia. EBR robi sobie co chce. Nasz EBR się rusza. Wow, minus 1000 na naszym EBR-ze. To minus EBR. Dobra, ja powinienem tę bitwę rozpocząć z tej pozycji. Tu się ustawić, zmienić tryb, wcelować się w EBR-a, a podjazd tutaj od razu. Jak wiedziałem, że EBR mnie zaświeci, był bez sensu. Chciałem skontrować czołgi lekkie, ale jednak EBR-y są za szybkie. No, przynajmniej mam nauczkę na przyszłość. Jedzie Eseta, proszę państwa. 500 metrów. Mogę zostać wykryty, ale ze środka nie powinni mieć za bardzo bicia na mnie. Ładuję złoto i lecę. Dolna płyta. Szukamy tego bicia na Esetę cały czas. No i co? Próbujemy trafić. Tak bym to określił. O, weszło. Raczej to kwestia czasu, aż ta esetka zostanie sfarmiona. Jest light. Trzeba go dobić. Jest EBR. Mam spota, ale jakoś się specjalnie nie boję. Chyba że arta. EBR dobity, super. Przez 10 sekund mam spota, czyli zniknę, jak będzie 12, 16, 17 na prawym górnym rogu. Jeszcze tu jest gdzieś ta setka. O, jakby ta setka padła, to byłaby rewelacja. To jest trzeci light, ich ostatni light. I naprawdę... O, mamy to. Dobra, zmieniamy tryb. Tutaj... O kurczę, setka już tu wjechała, no dobra. No to jednak spokojnie. Mógłbym strzelić do esety, ale dostanę spota. Pytanie, czy nasi... No dobra, strzelam, cofam się, nikt nie powinien tu mieć zrobić. Ona jest ogłuszona, więc mnie nie zaświeciła, dlatego. Dolna płyta? Nie weszło. Jeszcze przez 3 sekundy jest ogłuszona. O, bok wieży. Zmiana trybu, podjeżdżamy i teraz to my spotujemy. Myślę, że nikt tutaj mnie nie powinien już zaskoczyć, chociaż Leopard jakby wjechał w krzaki, gdzieś tu to mógłby mnie zaświecić. Ale jednak teraz jestem, powiedzmy, całkiem ok. Szkoda, że to K91 ma ten wrak akurat w tym miejscu. Aha, nie przepchnę tego wraka, ok. Muszę tak jakoś przejechać bardziej od prawej. To jest w pewnym stopniu ryzykowne. No ale dobra, nie mam spota, żyję. Nasi czyszczą drugą stronę. A no muszę po prostu czekać. Mamy tego jednego lighta. Leopard jest tam, więc co? No tutaj STB może gdzieś być. Plus te trzy niszczyciele. <laughs> Korci tutaj podświetlić. Okej, STB ma spota. Tylko trzy niszczyciele. I to Lodówka kamuflażu nie ma, grille też tak średnio z kamuflażem. Myślę, że możemy zrobić raid. Możemy zrobić raid linią krzaków i to taki perfidny raid, że wjedziemy sobie niczym jak taki kołowiec w dół. I to powinno wyjść, powinno, ale głowy za to też nie dam. Co mi tam spróbujemy? Tutaj do prawej jest lodówa. Dobra, lodówy nie ma. Szukamy grilla. Gdybym miał tu system obserwacji dowódcy, cichy układ, to bym w ogóle się tego nie bał. Ale się trochę jednak boję. <laughs> Dostałem spota. Chyba przez to, że się ruszyłem. Natomiast i tak jest w porządku. Jest grill, który dostał. A grill jest tam drugi, okej. Mam jeszcze kilkanaście sekund. Dobra, muszę jechać tutaj, zaświecić tego grilla drugiego. Jest, zaświeciłem go. O to mi chodziło, żeby zgarnąć go całego po spocie. Załadowałem heki i jeszcze plomba za 500. Super. Dobra, ta bitwa została uratowana, chociaż początek nie był dobry, był tragiczny. Złe otwarcie z mojej strony, ale przynajmniej pokazałem, jak ta pozycja jest skuteczna, chociaż nie sądziłem, że będzie aż tak skuteczna w tej drugiej części bitwy i powinienem od początku tam jechać i potem może jakoś podjechać, jak te lighty by się wyczyściły i by mnie nie spotowała. Ale wyszło dobrze w miarę. Zobaczcie, że zrobiłem mniej niż 6000 łączonych uszkodzeń w tej bitwie i tak to by było za mało, żeby walczyć o trzecią odznakę. Uhuhu, murowanka. I to bez czołgu lekkiego. Tutaj nie mam w ogóle odblokowanego drugiego zestawu, ale no nadal marzy mi się ten zestaw pod spota. Sorry, że tak gadam i nie mam i nic nie robię w tym kierunku, ale uwierzcie mi, zrobiłoby to różnicę na tej mapie, ale dobra, skupimy się na zadawaniu uszkodzeń. Jadę las, mamy tu dużo czołgów. O, jest obiekt 140. Aha, chciałem powiedzieć, że są uszkodzenia za darmo, ale nie są. Jest Conway, Kunze tutaj. No mają też solidne argumenty, żeby utrzymać las. Bezeta przejechała sobie, ja zmieniam tryb. Zobaczymy, czy uda się bardziej zagrać po drugiej stronie. O, jest T5, które wjechało. Cofnę się. Jednak się pokręcić tu, gdzie jest nasz Batchat AP. O, E75 tam jedzie w ogóle. Dobra, to E75 jest do wyciągnięcia. Nie wiem, co robi Kunze. Ale ja podjadę sobie pod ten budynek, myślę. Pace wjeżdża sobie w środek, ok. Dobra, zmieniamy tryb i spróbujemy oddać kilka strzałów do E75. Dobra, będę wykryty, trudno. Ale chyba nic mi tutaj nie grozi poważnego.
Na 7-5 dostało, git. Tu Godzilla podjeżdża, tu STB. Zobaczymy, czy kogoś zaświecę. W sumie rozwalę sobie ten budynek jednym strzałem. Tego załadowałem pocisk odłamkowy. I co z tym E75? O, jest i on. Może strzelić na ślepo niestety. Pełna płyta 7.5 za 0. 7.5 teraz plecy może dostać. Wchodzi. Nie mam tak stuprocentowej pewności co do tych krzaków. No właśnie. Bo tu jest jakaś dziura pomiędzy i przez tą dziurę on mnie najprawdopodobniej zaświecił. No dobra, wymiana nie jest zła, powiedzmy. Jest tutaj w miarę wszystko w porządku. Jeden strzał zebrany. Cześć się na tego AMX-a, bo on też może popełnić błąd. Zastanawiam się, czy mogę wyciągać tego Phase'a. Nie wiem, gdzie jest Grille. On może gdzieś tam być w krzakach. Nasi zaczynają teraz bardziej dominować las. No dobra. Zmieniam tryb. Na upartego mógłbym powalczyć z Phase'em, ale chyba nie ma sensu iść w jakieś wymiany 1 za 1 i ryzykować, że zbiorę od Grilla. Zaświeciłem Godzillę w ogóle. Schowam się pomiędzy budynkami, bo nadal Grill stąd może mieć na mnie bicie. Tu jestem bezpieczny. Godzilla obita. Wszystko wskazuje na to, że las powinien być ładnie ogarnięty przez nas. Kunze strzelił. Jestem jak najbardziej za tym, żeby spróbować przełamać ten las. Arta strzeliła. Przejadę sobie tutaj. T55A. Z tyłu jest ten Conway. Jeżeli byśmy się zgrupowali, to możemy zrobić różnicę. O, Arta pomaga, dobrze, dobrze. Tu w ogóle ja bym prawie zabrał darty. Zaświeciłem grilla, który tu jednak się znajduje. Nie mam spota. Może zaświecę ja znowu Godzillę tutaj podjeżdżając. Ale nie, nie zaświecę. Muszę uważać, bo T55A może zaświecić na 50 metrów. Wszystko w rękach naszego Batchata AP. On może podświetlić Godzilla, Kunzę, ale też może za to zagranie zginąć. Chociaż, co by nie mówić, wjeżdżamy tu od razu w pierwsze tempo. Wiem, że trochę ryzykownie, ale tak liczyłem, że jakby najważniejsze było to, że przeciwnik nie spodziewał się tego, że oni nie byli gotowi, nie widzieli mnie przez kilka sekund, że ja tu wjadę albo że ja tu mam spota i że ja planuję coś takiego zrobić. Dlatego się na to zdecydowałem. Oczywiście jakby oni byli troszeczkę lepsi, byliby tak skupieni na maksa, to mógłbym zebrać dwa strzały i to nie byłaby dobra zmiana, ale zająłem kolejną kluczową pozycję, wykluczyłem T55A i dzięki temu możemy podjeżdżać na przykład prawą stronę jakoś, chociaż dwa niszczyciele tam nadal są groźne, albo jakoś mógłbym zaświecić uciekającą Godzillę, Kunzę Pancera, na to też liczyłem. Na ten moment ich nie widzę. Jest Grille i Grille jeżeli strzeli, to ja wjeżdżam. Grille ma spota, więc on się nie powinien wychylić. Mogę zebrać jeden strzał od Conwaya, to nie jest problem. Pojadę po prostu do niego i będę teraz podświetlać cały czas te niszczyciele, dzięki czemu one nie będą już takim problemem. Poza tym też mogę spróbować gdzieś powychylać się na wieżę. Wiem, że to może trochę komicznie brzmieć, z racji tego, że gram Huraganem. Niestety zebrałem od grilla. Ale to jakiś wielki problem nie jest, bo grill trochę długo ładuje. Jest też 10 do 4. Tutaj już tego grilla nie zaświecę. On za tymi krzaczkami się ustawił skubaniutki i nic mu nie zrobię. No dobra. Conway strzelił. Co z grillem? Co z grillem? Grill jeszcze nie strzelił. A grill utonął! <laughs> No dobra. O to nie mam pytań. Conway strzelił. On dosyć szybko ładuje, więc... Dobra, zdążyłem. Zostaje Arta i Kunze. Czy uda mi się coś strzelić w Kunze jeszcze? A, liczyłem, że na ślepo. Ale chyba się przeliczyłem. Dobra, mam Kunzę, jeszcze Arta, która może być na A4, albo może być gdzieś tu w... No, jest A4, A3, więc to koniec tej bitki. Powiedzmy, że trochę było problemów, ale udało się tak się zagrać, powiedzmy całkiem ok. 4800 łączonych uszkodzeń. No to jedziemy. Linia Mannerheima, 3 lighty, 2 arty. Zmieniam tryb, bo liczę na to, że Manticora zaświeci, jakieś czołgi przejeżdżające. I zaświeciła. Uwaga, uwaga. Z tej pozycji jest o wiele bezpieczniejszy przestrzał niż jakbym się wychylał na tej górce, gdzie jest DBV. No bo tu raczej spota nie dostanę, ale trzeba mieć też wystarczającą mobilność, żeby tu dojechać i trochę za wcześnie zmieniłem tryb, wam powiem. Można byłoby to lepiej zrobić. No i też trochę nieszczęście, że akurat nie przebiłem tego 277. TVP wjeżdża w Manticorę. Ulala. I to on ma załadowane haeki. Chciałem powiedzieć, że on nie skończy Manticory. Ja nie wiem, czy on nie trafił. On chce taranować. I staranował Manticorę po prostu. Tu wjeżdża 277. Są tarapaty na tej flance. No, to widać już od samego początku. Trzeba będzie bronić naszej bazy. Ta pozycja tutaj jest świetna, dopóki nie ma dwóch artylerii, które cię będą fokusować. Ale co, no ja spróbuję to rozegrać. Tam jest Pluton 277 do zatrzymania. Myślę, że może nam się udać. Zostanę w krzaku. Niestety, ale Manticora gdzieś tu może podjechać i ona może mnie podświetlać. Jest TVP-ek. Nie wykrył mnie. Mamy RHM-a. TVP się wychyla. Dobra, on chciał strzelać na ślepo. Wiedziałem, że chciał strzelać na ślepo, dlatego fajnie, że go tak szybko rozwaliliśmy. Natomiast z tej pozycji, gdzie Manticora wcześniej grała, można dosyć fajnie nas wyciągnąć. 277 przejeżdża. A tu mu nic nie zrobimy. 121 wjeżdża na dół. O lolo. Są tarapaty. Minus 6000. BR robi jakieś kółka. A tu mu nic nie zrobię. Chyba, że tak. Ulala! Ale siadło. Fajny strzał Webera. Czy to ma jakieś wielkie znaczenie? No nie wiem. BR i tak na 2. Nie wiem, co robią 277, ale chyba przejeżdżają od dołu, tak jak to robiło 121. Myślę, że tutaj tych 277 już nie ma. A jeżeli są tam dalej, to się zdziwię. Próbuję podjechać bliżej naszych, żeby jakoś im pomagać sensowniej. Dobrze było... O, tak, rozwaliśmy Ebera, fajnie. Wow, no to się zdziwiłem. 277 tam nadal jest. I wiecie co? Ja wjeżdżam w Manticorę. Inspirując się TVP-kiem, Ja to robię. Ja wjeżdżam w Manticorę. Chciałem tak pięknie staranować sobie Manticorę pod odcinek, zrobić jakąś fajną akcję, ale nie, lodówka mnie uprzedziła, no dobra. Jesteśmy ciągle w grze, chociaż minus 7000 to no, duża strata. Natomiast będziemy walczyć do samego końca. O, Arta dobiła one shota. Tu wjeżdża 277, potrzebujemy jakiegoś wsparcia. Najgorsze jest to, że będziemy dostawać w plecy. Myślę, że najlepszym rozwiązaniem jest po prostu spróba walki z 277 i jak najszybsze rozwalenie go. Dobrze, że dostał DBV-a. Patrzymy na plecy, 277 strzeliło. Więc dopóki nie widzimy drugiego 277, musimy tego rozwalić jak najszybciej. Ja zbiorę to od tego 277. Dobra, on strzelił. Drugi pewnie jedzie od dołu, DBV nie trafił, ale ja przeładuję. No i snajpimy. Snajpimy na te wszystkie czołgi, które tu jadą, plus trzeba pamiętać, że 277 pojedzie od dołu sobie tędy. Nie wiem, czy te krzaki będą odpowiednie. Zobaczymy zaraz. O, chyba nie mam spota, więc dobrze. Musimy dobić typa. <laughs> Haha, naprawdę. I to jest mój błąd, bo powinienem się cofnąć i żarówka by mi się nie zapaliła i mógłbym cały czas tutaj aktywnie próbować innych opcji. A przez to, że zapaliła się ta żarówka, to jednak musiałem się cofnąć i może straciłem jakąś okazję na oddanie strzału, plus każdy mnie się teraz tutaj spodziewa. Jedzie obiekt bokiem. Dobra, farmimy go. Tyle, ile fabryka dała. Czyli jeden <laughs> strzał. No bo nic więcej mu nie zrobię. Jest Godzilla. Uff, sprowokowałem trochę Godzillę. Pojedynek na refleks był. Ona długo będzie ładować, tylko zobaczcie, że ten typ, który jest na jeden strzał, jest moim problemem. Nie wiem, czy mogę strzelić w obiekt. O, gdybym go trafił, może RHM go dobił. Byłaby jakakolwiek szansa, ale teraz szansy w ogóle nie widzę. Chyba że ten 277 widzowie się zablokował, bo jest taka opcja, że on tam gdzieś zjechał i się zablokował. Jak pancer to niszczyciel do objechania, dwie artylerie, obiekt na low. Dobra, ładuję golda, widzę jakąś tam opcję, obiekt na strzał. W pierwszej kolejności trzeba rozwalić Godzillę, która nie wiem gdzie jest. O, jest tu. Ała! Zmieniam tryb i uciekam. Tak, żeby Godzilla mnie nie dobiła. Obiekt będzie mnie dojeżdżać. Jeżeli Godzilla mnie nie zaświeci. Zobaczcie. Nie, on mnie rozwalił jeszcze! Co? On mnie rozwalił z tego dołu, on tam utknął! Ta bitwa serio była do wygrania. Gdzieś jak pancer do objechania. No ja wiem, że fantazjuję i żyję w swoim świecie, bańce w głowie, ale ja widziałem tu potencjał, ja widziałem tu potencjał. Brakowało tego maksimum od niektórych innych sojuszników i moglibyśmy to pewnie jakoś wygrać. Przykładowo dałbym jeden strzał więcej w tego obiekta, tak? To jest czołg, który pada. Może nasz RHM dzięki temu przeżył i tak dalej. Można gdybać i gdybać, ale no trudno.
S Nubler to Player mi napisał. Pozdrawiamy ciebie serdecznie, German Predator. No to tyle. To był Huragan. Czołg generalnie jest spoko, ale czy to jest jakiś idealny met na randomy? Nie do końca. Wolę na przykład klasyczne rozwiązanie, czyli przykładowo Leoparda. Dziękuję za odcinek, trzymajcie się. To elo.